Cześć, siemanko, z tej strony Lides, witam was w kolejnym odcinku z Postaw na Passata. W dzisiejszym odcinku kupimy sobie Passata. No i widzę, że bardzo wam się podobała ta gra. Teraz na moim kanale pojawiał się ogólnie tylko Fortnite. Fortnite też wam się podoba. Więc będę nagrywał teraz Fortnite'a, Postaw na Passata i może Rocket League'a nagramy. No i wbijajcie na kanał do Naveqqu, Dejpleza, Glorixona, no i możecie wbić też na kanał do, Taf do Tafiego, czyli kanał jego się nazywa Tafi. Link do tych wszystkich czterech kanałów będziecie mieli w opisie, więc zapraszam was wszystkich do garażu. No i kupimy sobie Volkswagena Passata B pięć, B cztery. Kup. No i którego by tu kupić? Weźmiemy tego z najmniejszym przebiegiem, czyli to jest chyba ten. Ten pierwszy. Niech będzie, piszemy umowę. Przeglądaj ogłoszenia, o co tu chodzi? O, dalej, żeby przeglądać ogłoszenia, to wyjdziemy. Mamy już sobie takiego pasacika. Więc zaczynajmy pierwszą giereczkę. Weźmiemy sobie kategorię cebula. Rodzina Janusza najlepiej wypoczywa na działeczce. Idziemy dalej, ładowanie mamy. Więc w rundzie drugiej wybierzemy kategorię przysłowia. Dokończ przysłowie. Gdyby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała. Weźmiemy kategorię geografia, może się uda. Opera leśna, znana z organizowanych tam kursów piosenki, znajduje się w... Nie wiem, damy sobie. Tak, tak, tak. Ale ja bym i tak dał w Sopocie, więc... W Kołobrzegu raczej nie. No bo damy tak. Pół na pół. Ajaj. To w Sopocie jeszcze i internety. Nie wiem. Elektroda albo tak. Mhm, czyli mieliśmy dobrze. Wciąż jesteśmy jeszcze w grze. Sporty.
W sprintach damy, ale nie wiem. Chodzie sportowym. No to nie wiedziałem w ogóle o nim nic. Tak więc yy, widzimy się zaraz po krótkim cięciu. No tak więc witam Was po krótkiej przerwie. Widzimy się znowu. W pierwszej rundzie wpiszemy lektury, może będzie jakaś łatwa. Słoń, choinka, Saba, pustyni i puszczy. Um, no to możecie napisać w komentarzu, co dostaliście na święta. A ja wam przypnę wtedy serduszko na życie. Nic. Blog ekipa. Kogo wyprosiła Solaris ze swojego wesela? Rudego. Teraz bierzemy sobie w rundzie czwartej już internety. Jakie zwierzę stało się memicznym symbolem Polaków? Nosa, nosacz sudyjski. Język polski, telewizja. Weźmiemy kategorię telewizja. Kto wygrał pierwszą polską edycję Big Brother? Damy tak, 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 tak. I jedziemy. Janusz Dzięcioł. Nie oglądałem, ale tak zagadywałem sobie. O, Fame M M A dodali. Kto połamał Magicala Rafon? Nawet nie wiedziałem, że jest taka kategoria. Jak Fame M M A. No to dowiedziałem się czegoś nowego. Wezmę polskie filmy. Kogo nie lubiła Ciara w filmie Killer? Nie wiem, Francja. Damy tak. Albo tak, tak. A, nie będzie. No i chyba już przegraliśmy. No to przegraliśmy. To, to, było, to by było na tyle w tym odcinku. Tak już, jak już mówiłem, zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Wbijajcie na te cztery kanały, linki w opisie. Do kolejnego, trzymajcie się, cześć.